Co Anita Sokołowska zrobi z wygraną w TzG? Jej odpowiedź to hit. 14. edycja Tańca z Gwiazdami dobiegła końca. Finał programu wygrała Anita Sokołowska wraz z tancerzem Jackiem Jeschke. Oprócz kryształowej kuli aktorka otrzymała również sporą sumę pieniędzy. Po zwycięstwie została zapytana o to, na co wyda wygrane pieniądze. Jej odpowiedź to hit. Emocjonujący finał Tańca z Gwiazdami. Do tegorocznego finału Tańca z Gwiazdami zakwalifikowały się Julia Maffashion Kuczyńska, Roxy Węgiel oraz Anita Sokołowska. Jak podkreślali jurorzy, poziom 14. edycji show Polsatu był naprawdę wysoki. Owocowało to wielkimi emocjami, którymi charakteryzował się niedzielny finał. Atmosferę podgrzewała także afera, której bohaterką była Dagmara Kazimierska. To w jej cieniu rozgrywały się ostatnie odcinki programu. Finalnie kryształową kulę zdobyła Anita Sokołowska. Drugie miejsce zajęła Roxy Węgiel, a na trzeciej pozycji uplasowała się Maffashion. Przypomnijmy, że w tegorocznej edycji wzięli również udział m.in. Maciej Musiał, Kamil Baleja czy Filip Chajzer. Cały skład zapewnił stacji milionową oglądalność wszystkich odcinków show. Anita Sokołowska nie wie, co zrobić z wygranymi pieniędzmi. Nagrodą w programie, oprócz wspomnianej kryształowej kuli, jest pula 100 tysięcy złotych. Taneczny partner zwycięzcy otrzymuje 50 tysięcy. Sumy te trafią teraz na konto Anity Sokołowskiej i Jacka Jeschke. Aktorka po finale postanowiła podzielić się z dziennikarzem Pomponika informacją, na co wyda wygrane pieniądze. Nie wiem, nie wiem. Ja naprawdę w ogóle nie zakładałam, że ja wygram, więc jakby nie mam planu A ani planu B, nie wiem, zastanowię się, powiedziała na gorąco. Zwyciężczyni wie już za to, w którym miejscu postawi kryształową kulę. W wywiadach po programie wielokrotnie podkreślała, że bardzo cieszy się, że to Jacek Jeschke został jej partnerem w programie.
Aktorka podziękowała również za wsparcie widzom, którzy wspierali ją w trakcie trwania show. Burza po finale Tańca z Gwiazdami. Finał programu obfitował także w bardziej negatywne emocje. W mediach społecznościowych pojawiły się zarzuty w kierunku produkcji o ustawkę. Ustawka, Roxy miała tyle fanów, a poza tym tańczyła dosłownie najlepiej, masakra. Komentarzy tego typu było zdecydowanie więcej. Internauci sugerowali, że finał powinna wygrać Roxy Węgiel lub Julia Maffashion Kuczyńska. Pojawiły się także oskarżenia w kierunku samej stacji Polsat. Jak każdą poprzednią edycję, ktoś związany ze stacją plus cały łańcuszek znajomych na sali. Słabe to. Mimo pojawiających się negatywnych wypowiedzi wielu widzów pogratulowało w komentarzach Sokołowskiej i okazało wsparcie.